I witam, witam. Idziemy w ten upalny dzień na siłownię. Dzisiaj wspólnie. Sylwia rozpoczyna treningi, więc będzie się przyjemniej trenowało. Przedstawiam Wam kolegę, który zgłosił się do nas na współpracę. Jest tutaj nieco do zgubienia, więc zobaczymy, co uda się wypracować w niedługim czasie.
Ja muszę to utrwalić. Jak nie zgubię, jak nie zgubię, to jest zwrot, nie? No to, to od was.
<laughs> Właśnie, gwarancja. Pierwsze ćwiczenie, ściąganie drążka do klatki nachwytem. Złap sobie troszkę wężej, tutaj na załamaniu. Tak, wypnij klatkę. Ściąg troszkę barki teraz w dół, tu nie na dół. Pochyl się trochę do tyłu. I oczywiście wiesz, myśl cały czas o pracy tutaj łopatek, że jak robisz ruch do góry, to żeby ona szła razem z tobą do góry. W dolnej fazie mocno ją zepnij. I, kon- i kontrola przede wszystkim.
Ile takich powtórzeń?
Wszystkie.
<laughs>
Jak?
Czuję, czuję w końcu plecy.
No, dokładnie.
Nie wiedziałem, że je mam po prostu.
Widzisz, poczujesz za niedługo. Jutro poczujesz. <laughs>
Myślisz, że zakwasy mocne będą?
Co? Będą, dlatego podczas pierwszego treningu nie warto przesadzać ze zbyt mocnym treningiem. Jesteś początkującym, to tak naprawdę już lekki trening wystarczy ci po to, żeby dać bodziec mięśniom do zmiany. Nie trzeba się zajeżdżać.
Powiedz mi, kiedy ostatnio yy, widziałeś mnie na siłowni? Kiedy byliśmy?
Wspólnie to chyba u mnie w piwnicy. No, coś takiego.
Ale tak ze trzy cztery lata, nie? No i można się zapuścić, można, pokażesz.
No.
No i tak klata już wybita trochę plecy.
No, bokiem stań, ale nie wciągaj.
No nie wciąg... Dobra, to może teraz, okej.
<laughs> A da się wciągnąć?
Wciągnąć da się, jeszcze tak trochę się...
Pokaż, pokaż.
To jest maksimum, co mogę wciągnąć.
No, więc...
Ale...
Więc tym razem myślę, że to będzie próba udana przemiana i za dwa miesiące poznamy cię w innej odsłonie.
Szeroko. Zobaczymy, zobaczymy. Zależy, jaka motywacja będzie.
Będzie dobra, będzie dobra.
Wiesz,
No, chłopacy tam robią pierwsze ćwiczenie na plecy, a ja idę zrobić swoje pierwsze, czyli podciąganie na drążku nachwytem. Ale dodatkowe kilogramy to w podciąganiu są brutalnie odczuwalne. Rozgrzeweczka zrobiona. Jak wrócić po treningu, po przerwie miesięcznej do treningów? O. Drugie ćwiczenie, bardzo fajne przy treningu nóg, suwnica. Robiąc suwnicę ze stopami ustawionymi, można powiedzieć średnio, bardzo można, bardzo mocno można zaakcentować dwugłowe uda i pośladki. Więc dla kobiet ćwiczenie idealne, dla facetów zresztą też.
No, dwie seryjki po osiem dwanaście powtórzeń i trzecia kończąca z mniejszym ciężarem na większą ilość powtórzeń. Bardzo fajne na zakończenie ćwiczenia. Nagrywamy teraz na porównanie. Dzisiaj jest dwudziesty drugi czerwiec. Wskakuj!
O kurde.
O kurde.
Ty czekaj, bo ja kamerę trzymam, to może...
A, no, no właśnie, ona, tro, ona trochę waży.
<laughs> Od razu będę szczuplejszy, czekaj, czekaj.
sto czternaście i pół kilograma.
Ej, ale to ja jeszcze muszę tak, zegarek, złoty łańcuch, okulary ściągnąć, buty, na golaska wskoczyć.
<laughs> Może lepiej nie. No, czyli na czczo można uznać za jakieś sto trzynaście kilogramów na czczo.
I, I tak się ważyłem kilka dni temu i było sto trzynaście kilogramów, więc...
sto trzynaście, no więc dwudziesty drugi czerwiec rozpoczynamy przemianę, kontrola wagi co tydzień, a aktualizację na kolejnym vlogu wagi zrobimy pewnie za jakiś miesiąc, żeby...
Ale będziesz mnie sam prosił o nudesy, czy mam podsyłać?
Masz.
Mam podsyłać bez, bez, bez proszenia, dobra.
No tak, waga, waga co tydzień w raporcie, a zdjęcia co dwa tygodnie, bo wtedy już widać zmiany.
Dobra.
I czwarte ćwiczenie na plecy. Ściąganie od niej to, nie kątuj tego do przodu, tylko na siebie, na siebie bardziej.
Płasko. Aha, tak.
Tak, bardziej na siebie.
O, ciężej.
Wtedy masz mocniejszą pracę najszerszego.
Będzie ciężej.
Ciężej. To są właśnie takie małe drobiazgi treningowe, lekko inny chwyt, a <laughs> a już praca mięśnia jest zupełnie inna.
Ja mam łaskotki tu, kurwa.
<laughs> No więc trafiłeś. Dobra, fajnie. A ty jak, jak ci idzie? Dobrze. Dobrze. O kurwa. Tak, więc na zakończenie treningu ja lubię zakończyć plecy szrugsami. Tym razem wybór na tym planie treningowym padł na hantle. Mocne dopięcie, powolne, kontrolowane ruchy. A za chwilkę jeszcze jedno ćwiczenie na tył barku, biceps i załatwione.
Mhm. Będzie ciekawie, będzie ciekawie.
To kara za szczepionki.
Tak. Nie?
Cześć, cześć, pa!
Na razie. No, trening zakończony właśnie. Patrzcie, co się tutaj zaczyna dziać. Jak trening? Pierwszy?
Ciężko, ale jestem zadowolony. Endorfinki skoczyły, także zobaczymy jutro.
Tak. No jutro będzie na pewno dosyć ciekawe, jak się obudzisz.
Miazga.
Ale nie przesadzaliśmy dzisiaj, bo tak jak mówiłem wcześniej, pierwszy trening nie warto zbyt mocno dokładać, żeby nie cierpieć następnego dnia za bardzo. Burza, burza, zaczynamy i takim akcentem burzowym kończymy dzisiejszy odcineczek treningowo-edukacyjny. Dzięki za oglądanie, na razie.